Master DenVer, a to jest taki pierwszy nietypowy odcinek z Metina polskiego. Tak, znajdujemy się na nowym serwerze Exalion. Co do Metina, co do Metina, no Metin to jest naprawdę fajna gra, aż musiałem z niej nagrać. Musi się to mieszać teraz z Call of Duty, bo te Call of Duty, nie powiem, jest nudne i to się musi mieszać z Call of Duty. Jak dla mnie musi się mieszać z Call of Duty, więc troszkę Metina może ponagrywamy, jak wam się oczywiście spodoba. Mm, serwer jest stworzony przez administratorów, tu wam się pojawią po lewej i po prawej stronie administratorzy. I tu jest Królestwo Gino czy Shinso, to zagramy sobie oczywiście w Gino. Nasza postać. Zagramy sobie wojownikiem. Powiem wam, że serwer jest mega, naprawdę. Um, serwer jest e, z youtuberów, to taka gru, grupka youtuberów może, jak, jak to tak można nazwać, grupka um, niedużych youtuberów, lecz e, z charakteru bardzo fajnych, bo, bo ich znam wszystkich. Tam, jak dokładnie pamiętam, to jest Respekt, żeby was nie okłamać, Respekt, e, e, Arelek, Legal i ktoś jeszcze, no nie pamiętam, tam mieliście cię wypisanych. Na start otrzymujemy ze skrzynki ucznia tarczę plus sześć. Oczywiście sobie muszę ściszyć. Ehem. Otrzymujemy tak, broń plus sześć, plus siedem, zbroję plus siedem, hełmik plus sześć, dziesięć potek, dwieście, dwieście, dziesięć potek zielonych, dwieście potek yy, fioletowych małych, pierścień teleportacji, dwadzieścia pięć pelerynek i oczywiście duże potki. Co do serwera, jest naprawdę no fajny, bo już był zapowiedziany. O, tu widzę, że to już ludzie jakieś E Q mają. Ja tu na, na pewno będę grał, bo to jest taki hard medium, no dziesięć książek do G. To, to, to naprawdę nie jest taki hard. Chyba że z ule-, ulepszaniem jest hard, nie wiem. Jak to tu jest. Nie, w, nie, nie wnikam w to jeszcze. Zielona siła to jest dodanie, to i tak powiem wam, że tu dodania fajnie lecą, jak już z pierwszego spota dodanie poleciało. Nie jest źle. Um, nie wiem, tak odcinki może, nie wiem, z dziesięciominutowe. Nie no, ten odcinek na pewno pierwszy będzie krótszy. To będzie takie wprowadzenie do serii, do serii, czy chcecie taką serię, czy nie. Bo ja wiem, że Metin jest fajną grą. Nie każdemu rzecz jasna się może podobać, aczkolwiek mm, dużo, du, du, duż, e, aczkolwiek <laughs> dużo ludziom się może podobać. Ale laga złapałem. O, zielony czar to jest zmianka. Jest dobrze, mamy dodanie i zmianki. Oczywiście ktoś tam musi sksuć. Standard w Metinie.
Gdyby Metin był bez nobów, to by to nie, to, to nie był Metin, serio. Ksują, ksują jak pojebani. Tu gdzieś e, będziecie mieli, ca, tu gdzieś się wam pojawi TeamSpeak serwera. E, to jest t s kropka exalion kropka p l, to, to tu gdzieś tu go będziecie mieli wypisane. Oczywiście wszelkie linki e, będziecie mieli <clears throat> pod, w, w opisie filmiku. Jak chcecie ze mną pograć, to tu piszcie na Denvera. Nie zawsze będę aktywny, bo będę się starał wszystko nagrywać. Nic tu tak nie będę, jak to można ująć, ukrywał przed wami. Zmierzam do, do tego, że po prostu nie będę, nie wiem, coś robił, coś kupował, po prostu poza filmikiem, tylko wszystko wam będę nagrywał. Teraz jeszcze sobie biologa zrobimy. <clears throat> O, tu ktoś dodania, dodania nie podniósł, to nie podniósł, to dobrze, podniesiemy sobie. Powiem wam tak, że może administracja nie jest jakaś taka, nie wiem, może kurczę z dwieście k subów mają tam swoje subskrypcje, no, ale powiem wam, że naprawdę jest fajnie. Z charakteru to są goście po prostu, jakby to powiedzieć, <laughs> z jajem, no bo fajni są. Fajnie się z nimi rozmawia, pomocni są. No co tu wiele więcej mogę powiedzieć. No zapraszam na serwer. Chętnie z wami pogram. Myślę, że wy, wy ze mną też, fani Metina. Tu już po czterdzieści levele mają, to nieźle. Nawet nie wiem serio, kiedy serwer wystartował. Jest szesnastego marzec, jest niedziela, to ja nie wiem, kiedy ten serwer wystartował, szczerze. Bo ja tu miałem grać, potem nie miałem, ale się w końcu zdecydowałem i tu gram. Jeszcze się wam jutro powinien pojawić odcinek z Call of Duty godzina trzynasta. Jak się nie mylę, to godzina trzynasta. Coś takiego. Tam ktoś sobie Metiny bije, to niech sobie bije. Mamy już ósmy level, to nie jest źle. Kwiatki brzoskwini nam, nam dropły chyba. Nie będę wam tłumaczył, na, na czym polega gra Metin. Aczkolwiek ktoś nie będzie wiedział, na czym polega gra Metin, to zrobię kiedyś taki poradnik. To zrobię kiedyś taki poradnik, na czym polega gra Metin. I wam wszystko szczegółowo opowiem o Metinie. Bo naprawdę jest w co grać. Ta gra się jeszcze, powiem wam, że nie nudzi. Ja już nią gram tyle lat, ponad dwa trzy lata i... Nie, sorry, pięć. I mi się jeszcze nie znudziła ani razu. Bo albo serwery wychodzą, albo nie gram na innych. Nie powiem wam, że wiadomo, że jak w, w Call of Duty gram, wie, większość czasu spędzam przy Call of Duty niż przy Metinie.
Ale i tak, i tak powiem wam, że... O, dostaliśmy tak. Broń na dziesiąty poziom plus siedem, osiemdziesiąt k. Odporność na klasy plus dwa procent i yy, tysiąc P D. Powiem wam, że i tak, i tak jak na... Mm, hmm. I tak Call of Duty wyszło wcześniej niż Metin o wiele, bo przecież jedynka, dwójka to tam były to jeszcze takie czasy wojenne, co tych broni jeszcze nie było, takich kałasz, kałaszni, kałachów. Chciałem powiedzieć kałaszników. Takich kałachów to jeszcze nie było. Jak teraz są te wszystkie wynalazki, te semteksy, nie semteksy. Ale teraz te Call of Duty jest stosunkowo lepsze, ale nie mowa tu o Call of Duty, lecz, lecz o Metinie. Ja, ja wam powiem, że tak, że na betach nie grałem szczerze, bo po prostu nie chciałem próbować. Fuck, zaś sobie pelerynkę wziąłem. Jakoś tych beta, nie, tych beta testów nie próbowałem szczerze. Aczkolwiek mogłem, ale zaufałem intuicji i zagrałem sobie teraz tu. Dobra, mamy skrzynkę na dziesiąty poziom, to sobie ją otworzymy. Dostaliśmy um, miksturka szybkości ataku plus dziesięć, pięć sztuk, miksturka szybkości pięć sztuk, medal smoka pięć sztuk, pelerynka męstwa pięćdziesiąt. Byśmy jeszcze tu sobie myślę, że zrobimy. Sorry, jakby tam było słychać muzykę, ale mój brat coś tam nagrywa. To nie wiem, co to za bardzo, co on tam robi. Pokrzywy, czyli z tych, z tych. Te misje to już zna na, na pamięć, nie po niektóre, o z tych to będzie lecieć. Naprawdę Metin jest tak, tak łatwą grą. Tylko po prostu trzeba pierw podstawy ogarnąć i potem to, to już idzie z górki. Właśnie, przecież możemy sobie mieczyk założyć. Nie wiem, czy tu, tu słyszałem, że do trzydziestego levela, levelu nie potrzeba ulepszaczy. Tak słyszałem, ale czy to jest prawda, to nie wiem. Powiem wam, że nie, nie pamiętam jak, jak to było, bo coś tam Respekt się chyba mówił, Respekt albo Arenek. Nie pamiętam szczerze. Fuck. Nie ksuj gościu. Robię ci coś. <clears throat> Myślę, że niedługo nagram gameplaya z serwera, żeby każdy wiedział co i jak, ale pierw to się trzeba rozegrać. Powiem wam tak, że odcinki mogę, mogą się pojawiać na zmianę, czyli Call of Duty, Metin, Call of Duty, Metin, Call of Duty, Metin i tak i tak dalej. Więc myślę, że to by było takie najrozważniejsze rozwiązanie co do tych właśnie odcinków.
Bo powiem wam, że tak, no z Call of Duty mi też się załóżmy tam, nie wiem, no mo-, może znudzić cały czas, jakbym je tak cały czas nagrywał. A jak jeszcze to sobie poplątam z Metinem, to myślę, że będzie lepiej. O, bla, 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 na dowód gdzieś coś dostaliśmy kozaki, trzy orkom, dwa ludziom i troszkę kaski. Dobra, pójdziemy sobie do M jeden, ale nie do tego. Posi-, nie, tak. A tak. <laughs> Się wystraszyłem. No i co tu jest? Tu są jakieś medale konne, jakiś strach. To są o-, ogólnie tu K U, czyli no z-, g-, graczy jest dużo. Czyli tak K U mamy, my sobie my, myślę, że zagramy sobie bodziakiem. Tu już po sześćdziesiąte levele mają. Tu się ludzie zagra-, tu się chyba wymienia dodania na zmianki. Tak. A idziemy tu sobie teraz właśnie o-, odebrać Bodego. I myślę, że skończymy na tym dzisiejszy odcinek. Jeśli odcinek się podobał, to wiecie co robić. Łapkujcie, subskrybujcie i zapraszam do zagrania ze mną na serwerze. Pisać pod tym nickiem i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested.